Jest rzeczą ogólnie znaną, że Soros wyłożył sporą kasę na kampanię wyborczą demokratów Bidena, a jego fundacje finansują lewackie organizacje pozarządowe, których działania w Stanach, Unii Europejskiej i w Izraelu są ewidentnie szkodliwe lub wręcz dywersyjne. Mam na myśli choćby zadymiarzy z Black Lives Matter lub patologicznie antyizraelską grupę Human Rights Watch, która dostała od niego 100 milionów dolców, podczas gdy na przykład takie centrum Wiesenthala 450 baksików. Dla Izraela, który dystansuje się od Sorosa, problem jest o tyle złożony, że krytyka wobec niego przybiera często formę ohydnych ataków żydożerczych. Pod jego adresem, głównie w dawnym bloku wschodnim, sypią się ciemnoty spiskowe o mrocznych klikach żydowskich rządzących światem. No jak niby bronić tego faceta, którego NGO-sy na chama opluwają Izrael, odmawiając nam prawa do obrony przed terrorem i tym podobnymi atrakcjami? <laughs>